Witam w czwarty dzień turnieju. Wydarzyło się coś niesamowitego z moją obroną. Zaczęła się bronić. Mam 13 wygranych do 9 przegranych, mimo że po pierwszym dniu miałem, ile tutaj jest? 2, 2, 4, 6 przegranych, jedną wygraną, więc jestem w szoku. Wszedłem tutaj tylko wcześniej z rutyny, a się okazuje, że było zaskoczenie. O! I mamy czwarty dzień i w końcu poważne obrony. Jovi na środku, więc wypadałoby wziąć tutaj krzewo. I może zrezygnuję w sumie z takiego stricte damage'u, a zaryzykuję i pójdę w... Kurczę, straciłem teraz wątek. A, w kontrę po prostu. Nie, tak, ty dostaniesz ten oddział, ty dostaniesz ten, a ty dostaniesz ten. No i dobra, zobaczmy, co z tego wyjdzie. Anka, Erlang, Jovi. Niezła obrona. A i znowu zapomniałem włączyć dźwięków, bo wcześniej grałem sobie z muzyką, ale zaraz po tej walce naprawię ten błąd. Niestety nie mam niebieskich klocków, więc na kontrę na pewno nie zagram. Krzewo spełniła swoje zadanie. I teraz wypadałoby zebrać jakieś żółte. Pojawiły się niebieskie. Ale zagram na razie bezpiecznie, muszę zdobyć jakieś życie ponad stan. No i tyle, jeśli chodzi o grę z kontry.
Serio? Jak ona to przeżyła? Zagram przez Ankę. Mógłbym zagrać, co prawda z lewej strony, szukać tych zielonych klocków, ale tutaj była pewna opcja. No, nie powiem, jestem mega zadowolony z tego żółwia, że go wylosowałem. Sam tutaj wygrywa trudne najazdy. Okej. Szybko tylko włączę ten dźwięk i wracam już na turniej. Benu na środku, więc ja sobie wrócę do Ewelinki. Tylko że ona musi mieć oddział 29. I co tam jeszcze jest takiego? Okej, zostawię sobie tego Benu, bo są trzy karty bijące. No w sumie dwie, bo chyba Phoenixa nie bije. I teraz wypadałoby, żeby odpalić Jowiego. Póki mam kontrę od Benu. Aj. Powinienem zacząć od Ryśka. Może gdybym zaczął od Ryśka, to babcia by nie przetrwała tego uderzenia. Ale teraz już nie ma co gdybać.
Oczywiście wszyscy wstają, ale w tym momencie to już nie jest żaden problem. Hachiko. Jest tutaj koza, więc nie wiem, czy Benu mi się tutaj przyda. Ale dobra, załóżmy, że to będę niebieskie klocki, zanim koza odpali. Ok, plan minimum wykonany. Teraz tylko zostaje trudniejsza część, czyli znaleźć zielony klocek. No i to będzie atak za jakieś tam 100 punktów ewentualnie. Tym razem żółw tego nie wyciągnie. Ta obrona nie jest jakaś trudna, ale zmienimy trochę koncept. Gdzie jest ta Milena? Tu. Okej. Super. Super, że zrezygnowałem z zielonych klocków. Znaczy się kart. No ale dobra, tu już się nic złego nie wydarzy. Nawet pozwolę sobie na rozbicie diamentu.
I został ostatni atak. Grzmot na środku. Więc przydałaby się dezaktywacja albo z klocka, albo... Okej. Zrobimy w ten sposób. Nie wiem, co z tego wyjdzie, ale coś na pewno. Małpy są bardzo twarde. Ok, mam diament. Oczywiście wcześniej te żółte klocki nie zrobiły dezaktywacji na małpie. No i tutaj też już tego nie jestem w stanie przegrać. Ile mam oślepienia? 3 tury. I po wszystkim. Fajnie. Minął czwarty dzień turnieju, mam dalej dwie szanse na jutrzejszy dzień. Fajnie, będą niezaoszczędzone diamenty. Ale to dalej za mało, żeby być w top 100. No, a jakbym wygrał ten, no jakbym wygrał wszystkie walki dzisiaj, to bym się gdzieś tam załapał na końcówkę. Dajcie znać, jak wam idzie. Trzymajcie się.